Dzień dobry, Bugajny Krzysztof, grupa Auto Centrum Lis, Salon Renault w Kaliszu. Ostatnio prezentowałem Wam samochody dostawcze, tym razem przyszedł czas na SUV-a, auto osobowe z gamy Renault, Renault Kadjar. Samochód ten dostępny jest w gamie silnikowej z jednostką 140 oraz 160 konną w połączeniu z sześciobiegową skrzynią manualną oraz automatyczną skrzynią dwusprzęgłową. Marka Renault posiada coraz więcej SUV-ów w swojej gamie. Mamy Captura, mamy Kadjara, wkrótce pojawi się model Arkany, jest również Koleos. Natomiast ten samochód, który prezentuję Wam dzisiaj, to wersja wyposażenia Zen. Uważam, że to jest wersja, która ma wszystko to, co powinno być w samochodzie, bez jakichś zbędnych dodatków. Natomiast po kolei pokażę z zewnątrz, co znajduje się. Poza tą dynamiczną linią nadwoziową, którą cechuje się marka Renault, mamy światła LEDowe do jazdy dziennej w kształcie literki C. Światła te przełączają się same wraz z czujnikiem zmierzchu. Na pewno nie dostaniecie mandatu w trakcie codziennej jazdy. O światłach nie zapomnijcie. Dalej, światła przeciwmgielne znajdujące się tutaj na dole. W wielu markach nie jest to element standardowy, tutaj praktycznie w każdym aucie już je znajdziecie. Felgi aluminiowe o średnicy 17 cali. Na to warto zwrócić uwagę. Lusterka z kierunkowskazami, które przy zamknięciu i otwarciu samochodu również zamykają się i otwierają. Na klamce możemy zauważyć przycisk, który po wciśnięciu zamyka i otwiera drzwi. Tak naprawdę tutaj już nie musimy kluczyka wyjmować z kieszeni, z torebki, z saszetki. Wystarczy, że włożymy go w dowolne miejsce, podejdziemy do samochodu, auto nam się otworzy. Przyciemnione szyby, relingi dachowe. Mamy tutaj również antenę dachową w kształcie płetwy rekina i światła LEDowe z tyłu. Jeżeli chodzi o ten model, warto zwrócić uwagę na bagażnik. Nie należy on do małych. SUV-y raczej nie słyną z dużych bagażników, natomiast tutaj spokojnie czteroosobowa rodzina będzie mogła wybrać się w podróż. Byliśmy na zewnątrz, jesteśmy w środku. Wersja wyposażenia Zen w przypadku Renault Kadjara charakteryzuje się naprawdę bardzo bogatą opcją wyposażenia. Ja pokażę Wam tylko kilka z tych elementów. Nie będę Was zanudzał opowieściami o wszystkich jakby rzeczach, które znajdują się w tym aucie. Po kolei. Od lewej strony kierownicy światła z czujnikiem zmierzchu, to o czym mówiłem wcześniej. Po prawej stronie kierownicy czujnik deszczu, tempomat, komputer pokładowy sterowany z kierownicy, zestaw głośno mówiący sterowany z kierownicy, klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa w tym aucie.
I panel multimedialny. Panel multimedialny, który posiada również w swoim wyposażeniu nawigację. Z takich ciekawych rzeczy, które możemy znaleźć w tym samochodzie, chociażby możliwość zmiany koloru oświetlenia wnętrza. Tak? Tutaj jakby te podświetlenia czy niebieskie, żółte, fioletowe, wedle swojego uznania możemy dopasować tak, jak nam się będzie podobać. Jednego dnia może być żółto, drugiego dnia może być w samochodzie zielono. Hamulec postojowy elektryczny, podłokietnik przesuwany w tym aucie, także możecie go wyregulować z dodatkowym schowkiem. Tak naprawdę powiedzcie szczerze, czego chcieć więcej w aucie osobowym. Ta dzisiejsza prezentacja jest bardzo krótka, natomiast chciałem Was zaprosić jednocześnie do salonu Kalisz, ulica Łódzka 71, grupa Auto Centrum Lis, salony Renault i my w salonie możemy zaproponować Wam bardzo ciekawe opcje finansowania, bardzo ciekawe opcje kredytowania samochodów i na co warto zwrócić uwagę, a nie każdy o tym wie, w przypadku wszystkich modeli właśnie naszej marki mamy możliwość przedłużenia gwarancji do 5 lat z wliczeniem również kosztu serwisu w cenie. Także zapytajcie nas, dzwoniąc czy pisząc maila, odpowiemy na wszystkie Wasze pytania.